Przerysujcie do zeszytu oś liczbową, oznaczcie ją x-em i zaznaczcie na niej taki przedział liczbowy od minus siódemki do dwójki. I teraz zwróćcie uwagę na takie charakterystyczne miejsca. Przede wszystkim popatrzmy na kółeczka. Jedno kółeczko jest niezamalowane, drugie jest zamalowane. Jeżeli masz kółeczko niezamalowane, to w takim przypadku, opisując ten przedział, zastosujesz nawias okrągły. Jeżeli masz natomiast kółeczko zamalowane, to w takim przypadku zastosuj e, nawias, nawias e, kwadratowy. Czyli chcąc zapisać symbolicznie przedział zaznaczony na osi liczbowej, będzie to wyglądać tak. Jest to przedział liczb od minus siódemki do dwójki włącznie. Dwójka należy do tego przedziału, ponieważ mamy kółeczko zamalowane. Jest to przedział prawostronnie domknięty, tak nazywamy. Tak mówimy. Natomiast minus siódemka nie należy do tego przedziału. W przedziale znajdują się liczby, które są blisko minus siódemki, ale nigdy jej nie osiągają. Dlatego przedział jest lewostronnie otwarty. No i teraz musimy jeszcze podać warunek, jaką, jaki będą spełniały liczby należące do tego przedziału. Zauważmy, że, a raczej wyobraźmy sobie liczby, które znajdują się między minus siódemką a dwójką. To są te liczby, które ukrywają się pod x-em. I teraz tak. Z lewej strony mamy minus siódemkę, z prawej strony mamy dwójkę. Zauważmy, że to, ten znak nierówności musimy jeszcze tutaj dopełnić o takim znaczkiem, takim symbolem równości, ponieważ dwójka należy do przedziału, czyli spełnia tą nierówność. No i to tyle. Mamy pierwszą część zadania.